Mówiąc szczerze, zastanawiałam się, czy pokazywać tutaj to danie jest niezwykle proste i nawet trudno tutaj mówić o jakichkolwiek proporcjach. Jednak zostałam gorąco poproszona o pokazanie tego jogurtowego ryżu, więc tę prośbę spełniam. Do miski dodaję dowolną ilość ugotowanego na sypko ryżu. I to danie przygotowuję z myślą o przekąsce na zimno, zatem ryż jest zimny. To może być również ryż, który został na przykład z poprzedniego dnia z obiadu. Teraz jogurt naturalny, kilka łyżek, ale tak naprawdę tyle, żeby skleić ten ryż w spójną ryżową masę. W porządku, chodzi o taki efekt. I teraz rzeżucha. Rzeżuchę dodaję bardzo dużo i tnę ją bezpośrednio do ryżu. Myślę, że tyle wystarczy. Całość dokładnie mieszam. I teraz doprawiam do smaku solą, czarnym pieprzem oraz odrobinką octu balsamicznego. Jeśli chodzi o ten ocet balsamiczny, to można go ewentualnie pominąć. Ja dodaję, ale tylko kilka kropli dla zaostrzenia smaku i wybieram biały ocet balsamiczny. I gotowe. <laughs> Mówiłam, że danie będzie bardzo proste. I tak przygotowany ryż podaję jako przekąskę główną. I sprawdza się to świetnie w przypadku osób, które bardzo lubią ryż. Natomiast ja bardzo lubię podawać ten ryż do wszelkiego rodzaju sałatek owocowych, bo jest naprawdę doskonałym uzupełnieniem ich smaku, a podany z taką sałatką zmienia się naprawdę w bardzo smaczny i sycący posiłek. A podany na przykład w ten sposób zmienia się w bardzo fajną, bardzo smaczną i bardzo sycącą przekąskę do pracy. Świetną alternatywę dla tradycyjnej kanapki.